Mam takie oto pady, a mianowicie Dualshocki cztery. W tym y, jest coś kompletnie zwalone, a w tym jest zwalona bateria. Więc przełożę baterię z tego do tego i zobaczymy, czy działa. Wziąłem już bateryjkę z tego, więc teraz rozkręcę ten. Coś dziwnego się stało z tym padem, a w sumie nie stało, bo coś to nie wygląda na oryginał, bo wnętrze tamtego wyglądało całkowicie inaczej. Chyba że to jakaś inna rewizja, nie wiem. Ale jest tutaj trochę poklejone, jakby ktoś już tu był przede mną, ale nieważne. Taki akumulator się tutaj znajdował. Nie wygląda to zbyt dobrze. Yy, jakiś Chińczyk. W dupie z tym. Wtyczka do tego akumulatorka też jest nieco inna niż jest w zwykłej tutaj, w zwykłym akumulatorku, więc przemienię wtyczkę z tego na to i powinno działać. Zmieściło się to nawet bez jakichś dodatkowych zmian w tych złączach, więc jestem bardzo zadowolony, więc kurde. To działa! Udało się. Była to wina tylko akumulatora, więc skręcam padziola, padziola. Skręcam tego pada, no i mam sprawny kontroler. Dziękuję za oglądanie shortsa. Cześć.